No siema, to ja, ten co tak go nie lubisz. Najchętniej to byś chciał, żeby mnie zamknęli już dziś. I tak nie odejdzie, nienawiść jestem wszędzie. Ludzie dziabią nasze loga, wersy moje na ręce. Wieszali psy nieraz, co też chcesz mnie sprzedać? Pobić byś mnie chciał, ale strach zemsty żera. W porządku, nie lubcie mnie wszyscy razem tutaj. Chciałbyś mieć co moje, ale karma to jest suka. Na czyimś nieszczęściu daleko nie zajedziesz. Pewnie tego słuchasz i myślisz, że do ciebie główny temat. O życiu nie o swoim, a moim. Grają w samochodach, w domach, może to cię boli. Utożsamia się nie jeden dobry chłopak z ulic ze mną. W otoczeniu twoim tacy są też na pewno. Gryzie, frustruje, obłęd to chore. Ciebie to żera, że tak sobie ogarnąłem. Logo, Samarka, TPS na dole. Na końcu w zeszycie malowałem już to w szkole. Pokręcony schody marzeń, codziennie do góry. W sumie to co chcę, w końcu mam mimo sumy. Logo, Samarka, TPS na dole. Na końcu w zeszycie malowałem już to w szkole. Pokręcony schody marzeń, codziennie do góry. W sumie to co chcę, w końcu mam mimo sumy. Znowu to ja, ciągle z głową do góry. Ten co życzysz mu źle, za plecami gadać bzdury. Niepożyczone fury, tylko jestem jaki jestem. Jak złoto jest na szyi, czyli pękło coś na mieście. Szczery do bólu, co nie lubisz mnie za to. Pewnie się poczułeś, aż ci głupio było bardzo. Nogę chcesz podłożyć, boli jak mi się udaje. Lepiej się przyzwyczaj, maś na ból dupy zabierz. Na jedno miejsce kilku, może to dlatego. Zamiast w domu knuć, zacznij robić coś swojego. Pewnie gadasz przy dziewczynie, co byś mi nie zrobił. Dobrze wiemy obaj, że i tak nic nie zrobisz. Problemy się piętrzą, jak ich nie rozwiązujesz. Czasem trzeba się ubrudzić, zapracować na szacunek. Nie szukam kolegów, na siłę się nie wkręcam. Kłopoty przyciągam, jak magnes od dziecka. Logo, Samarka, TPS na dole. Na końcu w zeszycie malowałem już to w szkole. Pokręcony schody marzeń, codziennie do góry. W sumie to co chcę, w końcu mam mimo sumy. Logo, Samarka, TPS na dole. Na końcu w zeszycie malowałem już to w szkole. Pokręcony schody marzeń, codziennie do góry. W sumie to co chcę, w końcu mam mimo sumy.
www.streetautonomy.com.
A masz koleżankę jakąś?
Jesteśmy we dwóch, to dałoby radę? Będziesz z koleżanką?
Chyba, że wolisz na dwa kije. Chyba, że na dwa kije.
A, no dobra, no to wszystko jasne.
2010 mefa rynek przejmuje. Wampiry po nocach szpocą, cena się normuje. Wyższa niż teraz chiński koks, to nie wiedział. Po dwie paki kupowali, po stówie w hurcie leciał. Kryształ rozbity, świecące małe igły. Specyficzny zapach się unosił ze 3 dni. On jest zły, znasz to ty. Kruszony i robiony, to nie była woń chrzanu. Jak to teraz modne, artykułu żadnego na to nie było, mogłeś kupić w przejściu w sklepie mefa z miętą kokoliną. Paru odbiło, amfa sypia, wszystko leci. Teraz już nie wrócą, tu na stare śmieci. Młodzieży odradzam brnąć w narkotyki. Mi tak samo nie proponuj, nie ma żadnych w tym korzyści. Urywki, trzydniówki, ciężkie pobudki, awantury, bo za dużo wódki, dookoła smutni. To Slimfast terapia, szybko zabiera specyfików długa lista. Tylko wybierać, ta Slimfast terapia ściągnie cię do zera, kiedyś będziesz żałował, że nie skończyłeś teraz. To Slimfast terapia, szybko zabiera specyfików długa lista. Tylko wybierać, ta Slimfast terapia ściągnie cię do zera, kiedyś będziesz żałował, że nie skończyłeś teraz. Zero koksów w koksie, syntetyk, więc puścili. Rozrobione jak normalny, dwa razy więcej chili sprasowane, to zbite, żebyś grudę mógł rozkruszyć. Przez parę rąk przeszło, każdy coś przytulił. Najgorsze, że nie wiesz nawet co masz dosypane. Tamci nie będą płakać, jak ci się coś stanie. Ciśnienie trzeba zbić, trzeba lecieć pogorzałe. Tej nocy się nie skończy, ze dwie doby będzie balet. Niby 90, jak 20% macie. W tym całym proszku na platerze to maks jest. Świeci się, błyszczy jak lekarstwa smak na palcu. Jeszcze dasz trzy paki, bo ktoś obcy ma w zanadrzu na reklamie. Się cały handel opiera, dlatego ci wmawiają, że lepszego w mieście nie ma. Cienka bariera, wykręca poniewiera. Jak nie umiesz odmawiać, to cię czeka psychodela. To Slimfast terapia, szybko zabiera specyfików długa lista. Tylko wybierać, ta Slimfast terapia ściągnie cię do zera, kiedyś będziesz żałował, że nie skończyłeś teraz. To Slimfast terapia, szybko zabiera specyfików długa lista. Tylko wybierać, ta Slimfast terapia ściągnie cię do zera, kiedyś będziesz żałował, że nie skończyłeś teraz.
www.streetautonomy.com.
Będę tam na parkingu za 8 minut.
Co?
Ubaw jest popachy, czy szmal zarabiamy? Tracimy czas, czy to szybko rozkminiamy? Ile tych pomysłów, a mało rozwiązań. Masz coś skitrane, czy jeszcze trzeba oddać? Ubaw jest popachy, czy szmal zarabiamy? Tracimy czas, czy to szybko rozkminiamy? Ile tych pomysłów, a mało rozwiązań. Masz coś skitrane, czy jeszcze trzeba oddać? Znowu o pieniądzach prześladują mnie od dziecka. Poświęciłem dla nich trochę zdrowia, lat tamtych niesmak. Ambicje dużo wyższe niż stan posiadania. Prosta matematyka, dawaj te zadania. Dzisiaj, jutro, wczoraj mniej mnie obchodzi. Sam trzymam stery, czasem w ratunkowej łodzi. Po wodzie unikam, tam nic nie złowisz. Hieny czają się za rogiem, nawet nie wiesz, że to oni. Jak chcesz zakopać zwłoki, to lepiej kop głęboko. Jak masz trupa w szafie, zdradziłeś, no i po co? Zawiodą, co z tego, nie ciebie jednego. Myślę, że to wszystko dzieje się dla czegoś. Jak przejdziesz w nocy burzę, to świt słońca jest piękniejszy. Chwila na marzenia i znów wracam do pieniędzy. Puenta tych wierszy, no i co jest, co robimy? Gdzie jest ta forsa, gdzie ją zarobimy? Ubaw jest popachy, czy szmal zarabiamy? Tracimy czas, czy to szybko rozkminiamy? Ile tych pomysłów, a mało rozwiązań. Masz coś skitrane, czy jeszcze trzeba oddać? Ubaw jest popachy, czy szmal zarabiamy? Tracimy czas, czy to szybko rozkminiamy? Ile tych pomysłów, a mało rozwiązań. Masz coś skitrane, czy jeszcze trzeba oddać? Liczę, dodaję, ile dla mnie zostaje. Rozkładam po dychu, gumką wiążę, gram dalej. Żeby pracowało na opłaty i nie myśleć. Skąd automatycznie niech pobiera wszystkie. Źródło się skończy, dlatego parę naraz. Ciągle szukam tego strzału, żeby bańkę naraz zabrać. Jakoś petarda, podwyższa się standard. Chyba nie chcę z tyłu stać i się patrzeć, jak to zabrał. Przykłady są blisko, jak zapewnić dzieciom przyszłość. Nie jeden by chciał szansę twoją na to wszystko. Podatne środowisko na używki dookoła. Sprawy ważne schodzą na bok, jak się pojawia towar. Mentalność chora, jak się z boku na to patrzy. Narazić się zarobić, żeby wszystko przetańczyć. Na ręce ktoś patrzy cały czas z każdej strony. No i co jest ziomek? Pozbawmy ich korony. Ubaw jest popachy, czy szmal zarabiamy? Tracimy czas, czy to szybko rozkminiamy? Ile tych pomysłów, a mało rozwiązań. Masz coś skitrane, czy jeszcze trzeba oddać? Ubaw jest popachy, czy szmal zarabiamy? Tracimy czas, czy to szybko rozkminiamy? Ile tych pomysłów, a mało rozwiązań. Masz coś skitrane, czy jeszcze trzeba oddać?
Odkąd pamiętam, z miejsca na miejsce nie miałem problemu zadomowić się z osiedlem. Przed blokiem boisko, schodziłem rzadko kiedy. Od rana do wieczora ile mogłem, tyle meczy. Kto by w to uwierzył, że tak to się potoczy. Mam przebłyski, jak wtedy prawie zamknąłem oczy. Szpitale, lekarze, innym szkoda pewnie było smutnego dzieciaka ze smutną miną. Pamiętam rzeczy dobre, miłości dużo też znam. Nieraz się zamyślasz, się wokół kręci łezka. Powrót do domu z bratem freestyle nawijał. Ja patrzyłem i słuchałem, utkwiła ta chwila. Za progiem to samo, rzucić plecak i z powrotem na podwórko pobroić i na chwilę zapomnieć. Wszystko można przeżyć, ale nie przyzwyczaić. Jak się modliłem, to nie za mnie, a za nich. Momenty wspomnienia tego, co za nami, kreują naszą przyszłość. Czas koi rany, przeszłość co krwawi, uczy, hartuje tatuaże i blizny. Mówią, co czuję, momenty wspomnienia tego, co za nami, kreują naszą przyszłość. Czas koi rany, przeszłość co krwawi, uczy, hartuje tatuaże i blizny. Mówią, co czuję. Przyrzekłem sam sobie, będę dla nich zawsze tratwą. Jak mnie kocha moja mama, tak kocham ich bardzo. Co by się nie działo, wstanę nawet i z zagrobu. 3 października, Kacper miłości dowód. Marzenia starszego brata stały się moimi. Wsiąkłem w to naprawdę i teraz to robimy. Powiększa się familia, rodu przedłużenie. Nie ma nic piękniejszego, jak syn biegnie do ciebie. Jak wracam do domu, bo misji nie ma końca. Często ruszam z rana, wracam jak już nie ma słońca. Nie chcę, żeby poznał na skórze to, co ja znam. Widział, co widziałem i grał w to, co ja gram. Nie zaznam spokoju, póki ich nie ustawię. Plan do ogarnięcia jest tu realnie. Nie liczę na państwo i na emeryturę. Niedługo to kupię, niech na nas pracuje. Momenty wspomnienia tego, co za nami, kreują naszą przyszłość. Czas koi rany, przeszłość co krwawi, uczy, hartuje tatuaże i blizny. Mówią, co czuję, momenty wspomnienia tego, co za nami, kreują naszą przyszłość. Czas koi rany, przeszłość co krwawi, uczy, hartuje tatuaże i blizny. Mówią, co czuję.